Hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj na moim kanale MagdusNL możecie posłuchać mojej historii. To jest ten odpowiednik, znaczy to w sumie to jest tag tego życie na obczyźnie. I dzisiaj w 11 pytaniach chciałabym odpowiedzieć na nie i wtedy dostaniecie taki obraz, jak to wyglądała moja historia z wyjazdem, czego się tutaj znalazłam i takie tam tego rodzaju rzeczy. Pierwsze pytanie, dlaczego wyjechałaś z kraju? Wyjechałam z kraju, bo nie miałam pomysłu na siebie. W takim znaczeniu, że złożyłam na dwie uczelnie dokumenty, żeby studiować, no ale to najbardziej oblegane kierunki były, powiedzieć, najbardziej oblegane kierunki, więc niestety nic z tego nie wyszło. A u mnie w mieście było tylko wolne miejsca na rekreację i sport, więc to totalnie nie było nic dla mnie. I dlatego, że moja najlepsza przyjaciółka wyjechała do Niemiec jako au pair, zdecydowałam się, że też pójdę w jej ślady, tylko nie wyjadę do Niemiec, bo po prostu nie lubię niemieckiego. Miałyśmy potąd niemieckiego w szkole codziennie, jedna lekcja czy dwie, 5 razy w tygodniu, więc ile tego można było mieć i stwierdziłam, na pewno to nie będą Niemcy. I miałam takie wątpliwości pomiędzy Anglią i Holandią, ale zawsze marzyłam, miałam jak byłam mała, żebym chciała mieszkać za granicą i że to będzie Holandia. No i padło na Holandię. Następne pytanie. Ile lat mieszkasz za granicą? W Holandii mieszkam już 9 lat, więc kawałek czasu, 1/3 życia. Trzecie pytanie. Trudności, które napotkałam po przybyciu do nowego państwa. W sumie żadnych trudności nie miałam, bo przyjechałam tutaj jako umperka, jako pomoc opiekunka do dzieci i powiem szczerze, że może pierwsza trudność, to nie była taka trudność, ale przyjechałam w poniedziałek rano do Holandii i zostałam zostawiona, wystawiona powiedzmy z autokaru przy stacji i czekałam, aż mnie rodzinka odbierze, u której miałam zostać i się okazało, że nikt po mnie nie przyjechał. Po kilku godzinach stania stwierdziłam, że trzeba coś zrobić, więc poszłam się dowiedzieć, jak mogę dojechać do tego miasta, bo to było miasto koło dużego miasta i wszystkie takie rzeczy. I ludzie pomogli mi kupić bilet, powiedzieli mi, w jaki pociąg muszę wsiąść, no i wsiadłam w ten pociąg i to się zaczęło trochę trudniej, bo naprawdę nie wiedziałam, nie miałam zielonego pojęcia, że aby w pociągu drzwi się otworzyły, trzeba nacisnąć guzik. Więc gdyby nie ludzie, którzy wysiadają, po prostu bym pojechała dalej. No i więc wysiadłam, zapytałam się, gdzie jest ta ulica. Wcale nie było daleko, ludzie mi wskazali.
No i krążyłam, krążyłam, nie mogłam znaleźć tego numeru, więc zmarnowana siadłam i stwierdziłam, co robię. No i była opcja, szukam tego adresu, jak go nie znajdę na wieczór, idę w to samo miejsce, w którym przyjechałam i błagam po prostu kierowcę, żeby mnie zabrał z powrotem do Polski, chociaż miałam bilet właśnie w dwie strony. I ten. No i w końcu mi jakiś pan z firmy, który budował dom, pomógł mi, zadzwonił właśnie do rodzinki, u której miałam zajmować się dzieckiem, no i ona w ciągu 5 minut przyjechała, więc z dużą ulgą wszystko się udało, hu, hu, znalazłam się bezpiecznie tam, gdzie miałam być. To taka pierwsza trudność dla mnie była. Pytanie czwarte. Co mnie zaskoczyło w nowym kraju? Co mnie zaskoczyło, to właśnie było ten dzień, który przyjechałam, to był poniedziałek rano i przyjechałam do takiej niewielkiej miejscowości, około, nie pamiętam, 12 po południu, pierwszej i normalnie zobaczyłam tam tych ludzi, co właśnie wyszli ze mną z pociągu i nikogo więcej. Ani żywego ducha. Po prostu nikt nie chodził. Nikt z psem, prawie żadnych samochodów. Tak sobie myślałam, Jezus Maria, to jak normalnie jakaś niedziela w tym mieście, czy co? I dopiero właśnie ten pan, który właśnie budował dom, poszłam do niego się spytać, bo normalnie nikogo nie było, pustki, więc się trochę przestraszyłam. Pytanie piąte. Czy łatwo jest zawierać nowe znajomości w nowym kraju? Ja powiem tak, na samym początku wszyscy byli zainteresowani, o, bo ty jesteś z Polski, bo to, tamto i takie tam inne, więc nie było tak źle. Teraz jest już trochę inaczej i wydaje mi się, że jest trochę trudniej. Pytanie szóste. Czy zaczęłam pracować, chodzić do szkoły po przybyciu na nowe miejsce? Do szkoły zaczęłam chodzić po jakichś kilku tygodniach i to był Volksuniversiteit i tam miałam iść na lekcję angielskiego i poszłam na lekcję angielskiego pierwszą. No i po prostu stwierdziłam, że to nie dla mnie, bo to był podstawowy, podstawowy angielski, jaki można było sobie wyobrazić, czyli I am, you are i takie i tam inne. I po prostu chyba po 2, 3 godzinach, bo to tak trwała jedna lekcja, głowa mnie rozbolała, stwierdziłam, to nie jest nic dla mnie i dziękujemy za uwagę, do widzenia. I zostałam zapisana właśnie na kurs holenderskiego. No i tam zaczęłam uczyć się holenderskiego. Pytanie siódme. Czy lubisz mieszkać za granicą? Wydaje mi się, że lubię mieszkać za granicą, ponieważ tutaj taka, jakbym to powiedziała, może to dziwnie zabrzmi, szarość dnia jest po prostu inna niż w Polsce. I jakoś, nie wiem, można sobie zawsze coś, jeżeli źle się dzieje, zawsze można coś sobie obmyślić, jakoś zaplanować, jakoś wykaraskać się z problemów, czy takie tam innego rzeczy. Pytanie ósme. Czy dostałaś tak zwane lekcje od życia podczas mieszkania za granicą?
Czy dostałam taką lekcję? Dostałam. Ale to tylko była lekcja na własne życzenie, bo po prostu nie chcę się zagłębiać w ten temat, ale pomogłam komuś z Polski. No i później miałam takie problemy, że policja do mnie przyjechała i takie... Nie będę się zagłębiać. Następne pytanie. Czy tęsknisz za Polską? W sumie za Polską zbytnio nie tęsknię. Czasami tęsknię może za rodziną, ale to nie jest tak, że tęsknię nie wiadomo jak, bo jeżeli by tak było, żeby mnie tutaj nie było. Więc nie tęsknię za Polską, za rodziną trochę, ale jak się ma kontakt taki telefoniczny przez Skype'a i cię rodzina odwiedza, więc nie jest tak źle, bo co za dużo to niezdrowo. Bynajmniej w moim przypadku. I za Polską tęsknię może za takimi błahymi rzeczami, jak wyjście na przykład spotkać się z przyjaciółmi, z koleżankami i takie tam rzeczy, z rodziną, tak żeby się chciało gdzieś wyjść na przykład na spacer albo na rower, bo lubię pojeździć sobie na rowerze. I następne pytanie jest, czy przeprowadziłabyś się z powrotem do Polski? Myślę, że pod jednym względem mogłabym się przeprowadzić, ale może być na stałe, ale kilka razy w roku na przykład chciałabym z powrotem przyjechać do Holandii, bo po prostu, no może to też takie głupie przywiązanie, ale są niektóre rzeczy, które naprawdę uwielbiam i to było na przykład Koninginnedag, którego już w następnym roku nie będzie, ale to taka super fajna impreza, gdzie nie tylko można się wieczorem w Koninginnenacht pobawić, ale można też fajne zakupy zrobić, takie tam rzeczy, można ludzi popatrzeć się bawiących na pomarańczowo i takie super rzeczy. No i co jeszcze mi się podoba w Holandii takiego? Aha, podoba mi się bardzo Nijmeegse Vierdaagse, o ile się nie mylę, tak to się mówi. I to jest kiedy ludzie przez 4 dni z rzędu chodzą po 50, nie chyba 30, 50, 60 kilometrów. Więc są takie rzeczy, które naprawdę mi się podobają. Chciałabym kiedyś to zrobić, pójść, pochodzić te 4 dni, jeżeli znajdę kogoś, kto by chciał ze mną iść, bo tak samemu trochę nie za bardzo. No i tak to chyba na tyle. I ostatnie pytanie. Trzy rady, które dałabyś ludziom, którzy chcą się przenieść za granicę. 3 rady. Na pewno taka jest, żeby znać język. Nie musi to być holenderski, ale bynajmniej angielski, bo mi się wydaje, że niemiecki ludzie mniej znają, no ale mogę się mylić. Ja mieszkam przy granicy i z tego, co słyszałam, jeżeli Holendrzy jadą do Niemiec na zakupy, to właśnie jest tak, że ludzie mówią właśnie tam w Niemczech po holendersku i też w drugą stronę, że dużo Holendrów mówi po niemiecku. Więc najlepiej jakiś język angielski, niemiecki, holenderski byłoby najlepiej, żeby ktoś znał. No i po prostu posprawdzać takie rzeczy, jak chodzi o ubezpieczenie i zapisanie się w gminie i takie tam, bo to są naprawdę ważne rzeczy. I najważniejszą rzeczą jest taką, że ma się po przyjeździe, po zarejestrowaniu się w gminie, ma się 3 miesiące czasu na to, aby zarejestrować się w jakimś biurze ubezpieczeniowym, bo jeżeli tego nie zrobimy, to istnieje duża szansa, że dostaniemy karę za to. I kara się nalicza od dnia pierwszego, z którego się zapisało do gminy, do czasu, w którym się nie jest ubezpieczonym i się dostaje chyba 150% takiej kary, a przypomnijmy, że najtańsze ubezpieczenie chyba w Holandii, ile się orientuję, najtańsze jest chyba 80 euro. Więc to naprawdę dużo pieniędzy, jeżeli trzeba zwrócić. A więc to było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał się mój filmik, że powiedziałam coś ważnego, coś od siebie i mam nadzieję, że niektórzy może skorzystają z moich rad. To na tyle, cześć!